W naszym studiu ja się bardzo cieszę, ponieważ Karolina Charko i Piotr Lato, witajcie.
My też się bardzo się cieszymy, goszcząc tutaj w studiu o tej godzinie.
My również się bardzo cieszymy. <laughs> Nie, absolutnie nie, ale daliśmy radę.
Ranne ptaszki, czy nie? Cieszę się bardzo.
Ale po prostu ta radość, którą teraz czujemy, nam wszystko tak jakby wynagradza, tak jest.
Ta radość nas wybudziła dzisiaj.
Poza tym, o ile dobrze pamiętam, a dobrze pamiętam, mieszkacie na Gocławiu, prawda? To niedaleko.
My mieszkamy na Pradze Południe przy Grochowskiej.
Teraz na... Tak.
Czy to jest Gocław? Chyba nie.
To jest już Kamionek.
Praga Południe.
To już jest Kamionek. Ja mam zawsze problem, słuchajcie, z tymi takimi poddzielnicami dzielnic.
My też byśmy mieli, tylko po prostu jakoś przy okazji, jak się tam mieszka, to się dowiaduje, gdzie się mieszka i wtedy się...
My też. Jesteśmy specjalistami już w tej chwili, tak.
Już teraz wiemy, gdzie jest Gosław i Kamionek. Zobaczymy, co jeszcze na Pradze Południe zwiedzimy.
<laughs> Tam się mieszka, ale tam się też tworzy.
Się tworzy też, tak, to zgadza się.
Mhm. Słuchajcie, to jest w końcu takie długo wyczekiwane wasze fonograficzne dziecko. Śmiało mogę tak powiedzieć, Piotrze?
Tak, aczkolwiek powiem, że to jest przede wszystkim dziecko tej młodej damy tutaj, prawda? Bo ja jestem tylko organizatorem, trochę pomagam, włączam się trochę w jakieś tam, powiedzmy, pisanie jakiegoś tekstu, ale generalnie to jest Karolin Muza, jej teksty i w zasadzie niech przejmie pałeczkę teraz ona i to jest jej płyta, to jest jej płyta, tak jest.
I ona teraz. <laughs> To ona teraz powie, że to jest jej płyta.
A kiedy premiera?
No właśnie, 14 listopada, w najbliższy piątek, wyjdzie moja pierwsza płyta.
Obrazki z letargu.
Wymarzona, wychuchana. Mhm. Jaki to będzie krążek? Jeżeli jest tak długo wyczekiwany, taki wymarzony, wychuchany, to jaki on będzie? Tak odautorsko?
Jaki on będzie? Ważny. <laughs>
To bezsprzecznie.
Bezsprzecznie. On będzie też na pewno... Oj. Widzicie, zawsze mi się buzia nie zamyka, a dzisiaj nie mogę myśli zebrać. Co to <laughs> się stało?
No prawdopodobnie dlatego, że wiesz, jak się o czymś myśli bardzo długo i to nagle po prostu wpada, chociaż wiesz, to nie wpada tak nagle, my żeśmy się przecież do tego szykowali 2,5 roku, plus od kwietnia wypuszczamy regularnie co miesiąc, co półtora singla, wiesz, tak jak w dzisiejszych czasach.
No ale tu mamy całość, wiesz, tu mamy
Tu
Tak.
już kompletną płytę.
jest właśnie całość. No i wiesz, i tak, i wydaje mi się, że Karola, patrzę teraz ze swojej perspektywy, bo taką płytę podobną nagrywałem parę lat wcześniej, jak minie miesiąc, drugi, trzeci, gdy troszeczkę tak jakby, wiesz, kurz opadnie, ona będzie mogła się do tego odnieść. Tak jakby w tej chwili jest w samym epicentrum, więc tu jest spokojnie, wiesz, tak jakby nie czuć tego, ale to wszystko przecież wokół wirowało lata i teraz wychodzi, od razu powiem, w postaci przepięknej płyty i nie tylko dlatego, że jestem psychofanem tej muzy, ale z tej racji, że potrafię wyjść z siebie, stanąć z boku, spojrzeć na to takim okiem, bym powiedział, trochę bardziej producenckim, to naprawdę jest ekstra krążek.
Znaczy...
Polecam z całego serca.
Mhm. Tekstowo o czym?
Wiesz co? Są tam różne teksty, ale dużo tam mówię o jakichś takich wewnętrznych też przeżyciach. To wszystko po prostu jakoś tak naturalnie przyszło. Jak siadałam do tekstów, to takie rzeczy po prostu potrzebowałam widocznie z siebie wypuścić. Więc jest sporo o takich właśnie wewnętrznym przeżywaniu siebie i świata, ale jest trochę też o relacjach, zazwyczaj trudnych. <laughs> Tak, więc sporo jest tam takiej, dużo jest tam mnie w tych tekstach, takiej mojej historii. Oczywiście nie wszystko jest dokładnie kropka w kropkę, nie wiem, jakąś biografią moją czy cokolwiek, ale jest bardzo dużo mnie w tych tekstach i moich jakichś takich przemyśleń.
Ale jest to też w pewien sposób zapis waszej prywatnej relacji?
Chyba nie.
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 Chyba nie.
Potrafiliście to rozgraniczyć.
Tak, dużo się działo w ogóle na przestrzeni ostatnich lat ogólnie w moim życiu, więc niektóre teksty, które powstawały, a Piotrek jest częścią mojego życia, ale raczej nie ma, jakby mówiąc o różnych moich, nie wiem, rozterkach, czy relacjach, czy tak dalej, tam w ogóle nie dotykam naszych tematów.
To nie nasza relacja. Aczkolwiek muszę dodać, że <clears throat> ta płyta jest takim, ona się nazywa Obrazki z letargu i to jest taki zapis, powiedzmy, ostatnich tam, nie wiem, ostatniej dekady jakiejś w życiu Karoliny, powiedzmy.
Mhm.
Niektóre z tych tekstów zahaczają też o taki nastroje, bym powiedział, mniej minorowe, takie, prawda, gdzieś tam bardziej pojawia się jakiś tam taki też motyw, wiesz, jakiejś takiej energii, nadziei i tak dalej, prawda?
Tak.
Czyli gdzieś tam w niektórych tekstach jest taki fragmencik, tak.
Pozwoliłam sobie na malutki taki akcent.
<laughs> Niektóre z tekstów, które Karola w sumie gdzieś tam pisała nawet, chyba pod wpływem tego, że się zeszliśmy i tak jakby klimat się trochę zmienił generalnie, one po prostu jeszcze nie są na tej płycie.
<laughs> Nieśmiało.
One będą w przyszłości pewnie.
A muzycznie? Co nas czeka?
Ja bym powiedział, ale dam szansę, żeby Karola się wypowiedziała najpierw, a potem ja polecę, po prostu spuścimy mnie ze smyczy.
Uczta, no wiadomo, ale...
<laughs>
<laughs> Muzycznie. Wiesz co, ja powiem tak bardzo, bardzo osobiście, nie tylko Piotrek mi ci tutaj opowiadał historię o tym, znaczy malował obrazy, o czym ta płyta i co, jakie kolory tam są. Natomiast z mojej perspektywy to była taka podróż muzyczna. Myśmy jeździli od producenta do producenta. Płyta nie powstała z jednym producentem, ani nie z dwoma, tylko każda piosenka praktycznie z innym. I to taka była moja podróż przez poznawanie siebie i muzycznie, i jakby otwieranie się na współpracę z innymi, zaczynając od mocnego gdzieś tam nieśmiałości, zamknięcia, a kończąc na tym, że bardzo lubię teraz nagrywać u kogoś wokale i w ogóle super, super, jak cieszę się na to, jak mogę odwiedzić już kolejnego producenta. Właśnie teraz się waham, czy ja chcę dalej tak robić, skakać po jednej piosence, czy ja chcę się gdzieś już na chwilę zadomowić i na przykład kogoś jednego na chociaż kilka numerów zatrzymać, więc mam tu jeszcze taki dylemat, jeszcze nie wiem, co z tym zrobię.
Ale po to była ta płyta też, tak jakby po to zrobiliśmy to, żeby Karola miała szansę po pierwsze się otworzyć, bo dodam, że nie było tak prosto.
Tak, i właśnie dlatego...
Ja Karolę musiałem wyciągać, to powiem, za uszy z tego Lublina i w ogóle, żeby robiła muzykę, więc wyobraź sobie, jak posłuchasz tej płyty kiedyś, albo jak zagramy ci teraz, Jak ten talent się gdzieś uchował w ogóle, wiesz, gdzieś ukryty, nie mam pojęcia. Bardzo się cieszę, że miałem szansę tak jakby usłyszeć jej pierwsze demówki. Zresztą pierwszą demówkę, którą w ogóle usłyszałem i pomyślałem sobie, kurczę, jeżeli ona tak śpiewa i takie piosenki pisze, to chcę jeszcze usłyszeć dwie demówki i zobaczymy.
Ale chwileczkę, chwileczkę.
I cała płyta.
Myśmy się wszyscy poznali w pierwszej edycji The Voice of Poland.
<laughs> A to fakt.
Dokładnie tak. Tak.
Wybraliście udział, ja prowadziłem
Tak.
Tak.
i tam się poznaliście, więc ty od razu wiedziałeś, jaki to jest talent, kiedy przyszła na przesłuchania w ciemno.
To prawda. Ja, tak jak mówię, że ja wiedziałem, jaki to jest talent wokalny, bo przecież ja Karolę słyszałem i mi włosy dęba stawały, ale nie wiedziałem, że pisze takie piosenki. Ja nie wiedziałem, że ona jest songwriterką po prostu, wiesz.
Mhm.
Wokalistów i wokalistek masz, przepraszam, jak mrówków w tym pięknym kraju, prawda?
Ale to była taka dziewczynka, taka grzeczna, bardzo zdolna, wierząca w siebie.
Ale songwriterów nie do końca. Nie, ja bym powiedział, że przestraszona i nieśmiała przede wszystkim.
Patrz, no inaczej cię zapamiętaliśmy. I teraz pytanie, kto lepiej?
A, ciekawe.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
<laughs> Nieważne co było, ważne co jest.
Też dobre, też dobre.
Komu polecamy obrazki z letargu?
Na pewno wszystkim, którzy...
Wrażliwcom.
Tak, wszyscy, na pewno takim ludziom, którzy lubią na chwilę usiąść i się wsłuchać. Na pewno to nie jest muza, która nie jest, nie wiem, do sprzątania, nie umniejszając takiej muzie, która się do tego nadaje, ale chodzi o to, że na przykład, tak?
Albo do skakania na dyskotece. To nie jest ten klimat. To jest raczej, wiesz, jak siedzisz z przyjaciółmi, prawda, i rozmawiacie o czymś, co was dotyka, o czymś ważnym, co, wiesz, trwa 3 godziny, albo jak patrzysz
Siedzisz sam ze sobą też.
Tak.
o piątej rano, jak patrzysz, wiesz, na wschodzące słońce, albo jeszcze na ciemność, na szarość i masz takie zawieszenie pomiędzy dniem a dniem, no to to jest mniej więcej ta płyta, nie?
To jest ta płyta. Tak pamiętam, jak byłem u was, wtedy był też Grzegorz Mielec i puszczaliście mi fragmenty tych
Hmm? <laughs> A możliwe, tak, możliwe.
Tak.
piosenek i one rzeczywiście idealnie nadają się na takie spotkanie, czy towarzyskie, czy samo takie chillowanie, prawda,
Tak.
Tak.
pod osłoną wieczoru czy nocy.
Jest to na pewno coś bardzo melancholijnego, coś bardzo głębokiego, coś bardzo zdecydowanie, tak.
Intymnego też.
I możemy oczywiście tutaj rzucać porównania do tych czy tamtych artystów, ale jest to alternatywny pop. To jest blue pop, jak ja to nazywam, bo to jest bardzo nasączone tym kolorem niebieskim, tym bólem, takim, wiesz, taką tajemnicą, ale po prostu Karola pisze tak piękne melodie, że wiesz, że to musi się przebijać gdzieś tam, wiesz, do świadomości, nie?
Za chwilę przedsmak, bo zagracie na żywo tutaj u nas w studiu Polskiego Radia RDC w Pałacu Kultury, ale wcześniej słuchajcie, ponieważ za 2 dni Dzień Niepodległości, co dopiszecie na naszej planszy, co wam przychodzi na myśl, kiedy słyszycie to piękne słowo Polska?
Tak.
Obiad u mamy.
Dopisujesz?
Ja, słuchaj, pomyślałem od razu o Sojce. Po prostu jego sposób śpiewania po polsku jest dla mnie jakiś magiczny i tak, ja napisałem Stanisław Sojka.
Czyli Stanisław Sojka. No jako muzyk, no to tak, to mogło ci przyjść na myśl właśnie to imię i nazwisko.
Bardzo, bardzo. Sojka jest dla mnie niesamowitym wokalistą, niesamowicie śpiewał po polsku. Po prostu tak miękko i tak urokliwie.
Na zegarze, proszę Państwa, 9:17. Za chwilę Karolina Charko i Piotr Lato zagrają nam singiel promujący album Obrazki z letargu, który już przyszły piątek na rynku i który oczywiście polecamy. Natomiast niebawem także, jeszcze w tej godzinie, debata premierów na temat tego, czym jest patriotyzm oraz jak definiujemy w ogóle bycie patriotą w XXI wieku. To będzie spotkanie z Waldemarem Pawlakiem i Janem Krzysztofem Bieleckim. Ale wcześniej gramy Karolina Charko i Piotr Lato.
Muszę w gorącu tak żyć. Upał zalewa mi myśl, a w mojej głowie coś wrze. Żar myśli tłok topi mnie. Niby zwyczajne są dni, a jednak trudno mi z tym. Codziennie gonią mnie sny. Odpocznę kiedyś, nie dziś. Może na moment się da nacisnąć stop, potem start. Rakietą myśli mknę gdzieś. Nie zdążę wysiąść, to wiem. Niby zwyczajne są dni, a jednak trudno mi z tym, że codziennie gonią mnie sny. Odpocznę kiedyś, nie dziś.
Niby zwyczajne są dni, a jednak myśl goni myśl. Już nie wyrabiam się w tym. Odpocznę dzisiaj krok w tył. Odpocznę dzisiaj krok w tył. Odpocznę dzisiaj krok w tył.
Brawo, talent jest rzeczą absolutnie niezwykłą.
Dziękujemy.
Karolina Charko i Piotr Lato, bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
To w takim razie wpisujcie te swoje myśli związane z Polską na naszej planszy, a za chwilę, proszę państwa, debata premierów w Pałacu Kultury Polskiego Radia RDC.